Przygotowujemy się tradycyjnie już. W zeszłym roku niestety nie udało się przez pandemię otworzyć tutaj naszego lodowiska. Mamy nadzieję, że w tym roku plany uda się zrealizować to wszystko, mimo że nie wygląda tutaj sytuacja epidemiologiczna w Polsce zbyt ciekawie, ale mamy nadzieję, że nie będzie żadnych obostrzeń i będą mogli Państwo korzystać tutaj z tego naszego lodowiska w tym roku. Indywidualne podejście o każdej porze, kiedy lodowisko będzie otwarte, można przyjechać, nie będzie już tego systemu takiego godzinnego, sztywnego, jak było w latach poprzednich. O każdej godzinie, kto przyjedzie, będzie miał możliwość wejścia na lodowisko. Co do cen, to jesteśmy w trakcie ustaleń z burmistrzem. Wiadomo, że tutaj ceny energii i wszystkich innych czynników no, przez 2 lata drastycznie się zmieniły. Na pewno będą jakieś korekty, ale też chcemy to zrekompensować w inny sposób. Będzie też na pewno lepsza tutaj i obsługa, i jakość tafli lodu, ale o tym wszystkim poinformujemy w odpowiednim czasie, jak już będzie to wszystko, że tak powiem, dopięte na ostatni guzik.